Ale kolory. To i twoje ciuchy. Idziemy?
Świdruję cały czas.
Hmm? Czekaj, tutaj chciałem iść. Tu, tu w lewo i byśmy tam przy wodzie, bo tam może coś nowego jest.
Dobra, prowadź.
No tamten. O, patrz, co jedzie.
To jest fajne.
No.
Bardzo fajne.
Wąskie karo. Teraz już rzadki temat. Hmm?
Tu w zeszłym roku, albo tu chyba byli. Tu mieliśmy takie spotkanko, pamiętasz? Do kogoś tu przyszliśmy.
Tu. To tutaj.
No tu.
Mhm.
To teraz są Pawły, a ich nie ma, a w zeszłym roku oni byli, a Pawłów nie było.
No tak, tak.
No. I dobrze Matyśka mówiła, że Miśki nie było w zeszłym roku.
Dobrze było, no ale jak się upierałam.
No.
A to już się pomyliło z tym, co było 2 lata temu.
No. O, patrz, jedzie akurat.
Lepiej się nowicy do wiesza. Ale świetnie wygląda, no.
Bez? No tutaj taki był zamysł. Prawda? Tu jest kolor fajny. Podoba mi się. Nawet bardzo. <laughs> Bo Fiat? Ty do...
No tamto, co jechało, też był Fiat, ale...
Poczekaj, ale do malucha to jakąś miłością mogłabyś zapałać, nie?
Nie. Do Malucha i do Fiata 500 tak, a do całej reszty nie.
No właśnie. A pamiętasz tego z zeszłego roku?
Nie, wiesz, są takie rzeczy, które mi się nie zapisują. I tyle, no. <laughs> Co mam rozwijać tę myśl?
<laughs> Nie Borsko, tylko Borsk tutaj.
Polska.
Freaky Barber Shop.
Tego nie mogą zmyć, to o tym mówił?
Słucham?
To tych farb nie mogą zmyć?
Tak, no. O tym. No, tu jest coś, co Dominik zapowiadał. Szymon to przywiózł, jego brat. No, powiem ci, że kusi, żeby tam zajrzeć.
Mhm. Mhm.
Czekaj. No, zaraz, zaraz, poczekaj.
Światło spójrz.
Nie no, światła nie zobaczę.
Tyle?
Idziemy dalej? Tam jest żuk. O, motorynka tam też stoi.